W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Dziękuję Ci, Panie. Dziękuję Ci, Panie, za dar miłości, za to, że kochasz mnie takim, jakim jestem, bez względu na wszystko. Wiem, że zawsze mogę do Ciebie przyjść, przytulić się. Dziękuję Ci za to, że mogę nazywać Cię moim Ojcem i tak jak do Ojca przychodzić, siadać u Twych stóp i prosić, przepraszać, dziękować, uwielbiać za te chwile, gdy nie mam nadziei, a Ty pojawiasz się z całym ogniem miłości, wskrzeszasz wszystko do życia dla Ciebie. Dziękuję Ci za te chwile słabości i smutku, bo zawsze mi powtarzasz, bym nawet wbrew nadziei miał nadzieję. Dziękuję Ci, że jesteś taki wymagający, bo dzięki temu mogę podwyższać swoją poprzeczkę i czuć satysfakcję z pracy dla Ciebie. Dziękuję za to, że zawsze jesteś przy mnie, że mogę dzielić się z Tobą radością i że ze mnie się śmiejesz. A gdy przychodzą smutne chwile, gdy nagle okazuje się, że coś jest nie tak, jak miało być, jesteś obok, by przytulić, powiedzieć, że kochasz, że jesteś i pamiętasz. Przychodzisz otrzeć me łzy. Dziękuję Ci, że nie odtrącasz mnie z powodu wyglądu, poglądów na życie, osób, z którymi się spotykam. Dziękuję Ci za to, że jesteś. Dziękować bym mógł bez ustanku za wszystko, bo wszystko, co otrzymałem, jest od Ciebie. Bo wszystko, co straciłem, jest u Ciebie. Bo wszystko, co otrzymam, dostanę od Ciebie. Dziękuję Ci, Panie.